Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, z tej strony Athos i witajcie w kolejnym odcinku Brawl Stars, a dzisiaj ze mną jest...
Batmaciej, witam bardzo serdecznie.
Tak, i od razu zaczynamy oko cyklonu.
Moment, bo tutaj mam jakieś do zbierania. Poczekaj. A, ouu, to fajnie. Mocy trzyma El Primo.
Poch...
Dobrze, tak, tak chcę. Dostałem dwadzieścia pięć punktów mocy do El Primo w tym momencie.
Pochwal się. To dobrze.
No, a później dostanę Bula. Czyli w sumie nic specjalnego.
Graj. Dobra. I po tej grze będę musiał jaką, taką jedną opcję pogrzebać w tym. Żeby, wie, żeby więcej niż trzy osoby grały.
Assist. Seja so. A się tak?
Da się.
Poważnie?
No.
Nawet nie wiedziałem. Chodź na tego. Dobrze. Chodź na tego. Ba, ubity.
Idziemy z nimi.
Ale ubici. Teraz dawaj, te jest w krzakach.
No wiem, widzę.
Oboje. Ja ginę, ginę, ginę. Uciekam. Łe, o mnie. Weź się skitraj gdzieś daleko.
Tylko oni zostali. Sorry, noob.
pięć sekund. Łe, mój kill miał być.
Ha! Piu, piu, piu. Dziewięć.
No i elegancko.
Dokładnie. Dobra, i teraz muszę mm, taką jedną opcję tu spróbować. Dobra, i tutaj mamy mój klan Batos, więc zapraszam serdecznie. I teraz tak. Mm, w sumie nie wiem, jak to się robiło. Ale to chyba muszę opuścić twoją... Czekaj, na chwilę opuść.
Jeszcze tylko trzy punkty mocy i będę mógł ulepszyć El Primo.
Chwila. O, takie coś, dobra.
<coughs> Aha, bo to jakby grasz ze znajomymi, to nie jest rankingowy w żadnym wypadku.
Na zdrowie. No tak, ale po...
Dziękuję. No mów, mów.
Ale przy... przynajmniej jest więcej niż trzy osoby.
No to też fakt.
Dobra. Dobra, to gramy normalnie.
Dobry pomysł. Jestem za.
E, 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 ja będę, ja chcę pierwszy.
Byś jakby... No dobrze, no to Sznela.
Ja chcę być kapitanem. Dobra, gramy. Gramy. Dobra. Trzeba to wygrać. Idziemy na te cztery od razu.
To są cztery jeszcze?
No tam wysoko do góry.
Ach, tu. No to już myślę, że ktoś inny tu nie przyszedł. Kitraj się. Ja się kitram.
Haha, jeden napój dotarł do niego. El Primo. Dobra, nie ma szans, jest otoczony. O, o.
Aha, dlatego uciekał. To niedobrze, to ja uciekam też. Ale tamten do gazu wleciał. Coś mi to przypomina, ale nie powiem tego na głos.
Już padł.
A, to dobrze. To dobrze. Chodź na tego gopnika. Masz gopnika. O, wielkie starcie. Jezus, siedemnaście.
Jeśli... No, siedemnaście.
Że tego nie grali. trzynaście tysięcy H P.
My chyba wszystkich, wszystkich e, dziabnęliśmy.
Chyba tak. A tamci są cały czas pewnie stali. Oni są gdzieś tu w tych trawach. A nie, tu jest jeden.
Tu po lewej.
A ju-, już strzaili się, że ich spotkali.
<laughs> osiemnaście.
Ej, oni zeszli na, na dwa strzały? Czy trzy?
No, chyba dwa. osiemnaście. To już będę wiedział, jak nazwać odcinek.
<laughs> Dokładnie. To po-, nap-, napisz yy, pełnoletni zadymiarze. To by było dobre.
O, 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 skrzynka. trzydzieści monet do El Primo i do Bulla.
A mi jedyne, mi trzech brakuje do El Primo, żeby teraz się trafiło, to by było fajnie.
Dobra. Chodź.
Shelly. No nie, do Colta dostałem dwadzieścia pięć. Na, na co mi do Colta dwadzieścia pięć?
<laughs> Szkoda, że nie można dawać.
No i to fakt. Tak jak w Clash Royale. To by było dobre. Dawaj na środek. Łe, nie ma.
No jasna sprawa. No niestety.
Łe, oszuści. Ukradli nam.
Dobrze. Ja się kitram.
Chodź na niego, na niego chodź.
Dobra, to czekaj, idę.
Ops. Na blisko nie ma co z nim.
No właśnie, ja nie mam innego możliwości jakby.
A, prawie.
Ej, widziałeś?
Prawie.
Ja pierniczę.
Prawie.
Coś nie pykło.
No. Dobra, damy radę teraz. O, jak pięknie.
Dobrze.
No.
Dwójka na dzień dobry. Tam jest jakiś gopnik.
Ała, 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 padłem.
Ej, jak to się stało? Ej, no dwóch na jednego to banda łysego, co jest?
No jak nie poczekałeś na mnie, no to co?
Bo się nie spodziewałem, że dwa małe gnoje, gnojki mnie tak wezmą.
Hm.
Z dwóch stron. Schnellen Sie bitte.
Wziąć go czy nie?
Wziąć. Możesz go, możesz go wziąć.
Wziąć go. Dobra, gramy. Co?
Nic, nic. Mamusia wbiła do pokoju.
Dobra, jest skrzyneczka.
Aha, bo widać środek na początku, ja taki głupi myślę, skąd on wie, że są cztery.
<laughs>
Weź ładuj w tą skrzynkę. Ej, tu jest jakiś agent w trawie.
No dlatego nie strzelałem, bo myślałem, że będzie strzelał do skrzynki. siedem sekund.
Dobra, się kitram.
Aby trzeba zrobić kiedyś taki odcinek niemy. Niemy odcinek. Że nic nie mówimy, tylko gramy.
No, ej, ja bym to ugrał. Tylko przez przypadek kliknąłem e, poza jakby polem, na którym mam Brawl Starsy i mi się włączył Windows.
<laughs>
Dlatego tak wiesz. Bo nie wiem, czy wiecie, my nie gramy na telefonach, a na komputerach.
No. Taka magiczna strona jest, ale nie będę jej reklamował.
Nie, nie, robi, nie robimy reklam, nie robimy reklam.
Gotowy.
Nie zapłacili nam.
Dobra, to następny odcinek robimy niemy. Nic nie mówimy.
No, nie, to jest zły pomysł.
Jeden odcinek taki.
Dawaj na środek.
To jest zły pomysł.
To jest bardzo dobry pomysł.
Bo widzowie przychodzą dla twojego komentarza, a nie dla oglądania gierki, którą sami mogą za darmo zagrać.
Yy, uwierz mi, że są tacy, co ten, co yy, przy, mogą oglądać bez komentarza. Padłeś?
E, pomocy bym potrzebował. Dziękuję.
Proszę.
No dawaj na tą skrzynkę. Dobrze.
Haha!
Ej, no ty złodzieju.
Haha! Aj.
Aha.
Dobra, tam był je, jakiś.
trzynaście. Jeszcze za młodo.
Dobra.
Ale mieliśmy nosa. Ej, on taki jakby niepełnosprytny chyba.
No, z rozpędu. Jest dobrze.
No i elegancko, tylko by dali te trzy żetony dali premium.
Mi brakuje dwadzieścia sześć.
O, mi trzy.
<laughs> No. No.
Har no nacisnąłem, co chcesz. Masz jakiś problem?
No mam. Ty, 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 ty. Dobra. Biegiem po skrzynkę.
Lecimy na Szczecin. Ty bierz tam, ja wezmę tam.
Krzysztof Jerzyna ze Szczecina.
Dobrze. O, tu jest.
A znasz takiego jednego Krzysztofa Jerzyny ze Szczecina?
Nie, nie znam.
Nie znasz?
Tak mogło się wydarzyć.
Jak nie znasz Krzysztofa Jerzyny ze Szczecina? To jest szef wszystkich szefów. Co złego to nie my.
Możliwe. Poczekaj, bo teraz się skupiam na rozgrywce. Bo to ja będę tankował.
Dobrze.
No i znowu padłem.
No ja też.
Ach. Ale trzecie miejsce.
Nie jest źle.
No nie. Chwila, jak to się nazywa? Eee, pojedynek lub w parze, wygra ten przy życiu końcu rozgry.
No nie, dwie czaszki do otwarcia skrzynki.
Zbieraj kost... O, kostki mocy to są, dobra. To już... Dobra. Bo nie wiedziałem, jak to się nazywa i już wiem, kostki mocy.
Starcie w trybie duo.
Dobra.
E, przegram. Byś się tak mógł skitrać, byłoby fajnie.
Dobra.
pięć sekund.
Boom. Jedna.
Witam.
Dzień dobry.
Ej, ty, ty masz czwarty poziom mocy, a ja i tak mam więcej H P niż ty.
Bo ty jesteś El Primo.
No właśnie, El Primo to jest najlepsza postać w grze.
Nie.
No jak to nie?
No tak to.
Oczywiście, że tak.
Nie. Ha! Poszło dobrze.
Trudno.
Oj. Trochę źle poszło. Uciekaj.
O nie, misiek!
Musisz wytrzymać sześć sekund. pięć. Dobra.
Mogę ginąć. No nie, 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 ginę, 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 ej. dwieście H P ma. Już, już więcej. Kitraj się.
No, kitram się.
Dwie sekundy.
Dobra.
Dobrze.
A, padłem. Ale drugie miejsce.
Ajaj.
Było dobrze. Trzecie?
Niewiele brakowało.
Dobra. Ostatnia gra.
Dobry pomysł. W sensie do pierwszej wygranej.
No gotowy.
Poczekaj, bo otwieram skrzyneczkę. <gasps> Tak jest, punkty mocy do El Primo. Tylko go sobie elegancko ulepszę.
To ulepszaj.
Ulepszony.
No to ulepszaj.
No ulepszony.
Ja tam widziałem ciągle, że masz trz-, y, trzeci, y, trzeci poziom mocy.
No bo coś tam źle działa, mi pisze w wybieraniu, że mam czwarty, a teraz mam trzeci jakby. Nie rozumiem tego, no ale dobra, trudno. Ważne, że się wszystko jakby dodaje, że mam tutaj na przykład sześć tysięcy sześćset siedemdziesiąt punktów życia.
O, El Primo.
Tego się nie spodziewałem. A ja się kituję się. No, skitraj się, kitraj się.
No jak ty idziesz, idziesz samemu, to co się dziwisz?
Nie ma co. Bo miałem to.
Ta, miałeś ta.
Pewnie, że tak. Dwie sekundy.
No.
Wytrzymasz. Wierzę w ciebie. No nie! Kitraj się.
Kitram się. Trzy drużyny zostały.
To niedużo.
Cztery, trzy, dwa.
Jestem. Obecny.
Zgłaszam nieprzygotowanie.
O! Wielkie starcie. To poczekaj, kitraj się.
<laughs> Nie.
Byś mi zostawił trochę tych punktów.
A po co?
Już to ja jestem wielki El Primo.
A ja jestem Colt.
No nie! To jest oszukana postać ten Brawo.
O, o.
Kitraj, kitraj się!
Teraz tak. <laughs> Trzy, dwa, jeden. Oj, nie użyłem tego. No i super.
No i pop.
To jest najlepsza postać, a nie te twoje El Primo.
Wszystko przez ciebie. Nie, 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 El Primo jest najlepszy.
Nie. To jest ta dobra postać, gdzie masz osłonę.
Ta, ta postać jest zaraz po El Primo.
Dobra, mam wydarzenia biletowe. Walka z bossem, strefa zagrożenia.
A o co chodzi?
Z- zaczyna się za cztery dni.
Nie wiem.
Walka z bossem.
Możliwe.
Za cztery dni będzie specjalny odcinek z tego.
No ja nie mam tu żadnej informacji o, o czymś za cztery dni.
No bo ty jeszcze nie masz trzystu pięćdziesięciu pucharków.
Bardzo prawdopodobne.
No. Dobra, to gramy jeszcze jedną rundkę, czy koniec?
E, możemy, możemy.
To ostatnia rundka. Ostatnia runda. Albo w następnym odcinku spróbujemy zagrać więcej niż trzy osoby, a później najwyżej zagramy yy, niemy odcinek.
Nie lubię niemych odcinków.
No ten jeden raz możesz się poświęcić.
Posta- po, pomyślimy.
<clears throat> Dobra, to ja spróbuję zorganizować ekipę jakąś.
Es ist schon Gedank.
I ty też spróbuj od kogoś siebie może.
Jawohl, mein Kommandant. Dobra, nacieraj.
Jakbyś walił w nie, w nią, a nie we mnie, to byłoby super.
Nacieraj.
No i daliśmy radę, szybciutko, w minutę. Tak więc tym uroczym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.
Elegancko. Elegancko.
Tak jest.
Auf Wiedersehen.
No, pa pa.
Auf Wiedersehen.